No, teraz chciałbym Wam pokazać cały montaż ładowacza. <laughs> Mam powiedzieć, że 32 lata żyłem w Niemczech. Witam Was ponownie z Tarnowa Podgórnego, z firmy Korbanek, z serwisu. Chciałbym Wam przedstawić tutaj jeden z naszych małych modeli, które bardzo chętnie są przez klientów kupowane. Dlatego też była taka długa przerwa w nagrywaniu naszych filmików, gdzie można było mnie zobaczyć. Ze względu na tą ilość przygotowań do klienta nie było czasu na nagrywanie filmików. Teraz się znalazło troszeczkę czasu, więc chciałbym Wam przedstawić ciągnik, który oddajemy do klienta. Został przygotowany. Zostało parę dodatkowych rzeczy zabudowanych, których Wam zaraz opowiem. Co dziwne jest, ciągnik idzie do hodowli ślimaków. Nie? Klient się zdecydował na ten mały ciągnik. To jest nasz najmniejszy model serii 2000 z tym troszeczkę większym silnikiem 35-konnym. Chciałbym Wam pokazać cały montaż ładowacza od punktu pierwszego do ostatniego. Pierwszym punktem demontujemy obciążniki z dwóch powodów, żeby zmniejszyć obciążenie przedniej osi. Drugim powodem jest po prostu, jak ładowacz zjedzie kompletnie na dół, będzie haczył w końcowym punkcie. Następnym punktem jest założenie łap. Zaczynamy od lewej strony, bo jest najłatwiejsza. Demontujemy te 6 śrub i dwie śruby tutaj na skrzyni biegów. To są punkty, w której łapa z lewej strony będzie montowana. Praktycznie nie ma dużo demontażu, oprócz linii olejowej tutaj, co idzie do przedniej osi. Z prawej strony jest troszeczkę więcej pracy. Musimy zdemontować kompletnie komin, ze względu na to, że jego pozycja będzie troszeczkę cofnięta do tyłu, ponieważ łapa ładowacza by haczyła o komin. Następną sprawą jest, jeżeli mamy już zamontowane łapy, przekładamy centralną śrubę do sterowania szerokości łap i montujemy wysięgniki do tylnej osi. Wysięgniki są po to, żeby rozprowadzić siłę i ciężar, który będzie brany na ładowacz. W tym momencie ściągamy koło, jest lepsze dojście. Następnym jest montaż hydrauliki. Tu też jest bardzo prosta sytuacja, ze względu, że mamy bliskość pompy tu po prawej stronie. Jest zamontowany rozdzielacz z tej strony. Dopływ oleju pompy zdejmujemy, zakładamy po prostu wąż do rozdzielacza. Zaczynamy montować joystick. W tym modelu zamontowaliśmy to do błotnika na Wzmocnieniu błotnika tutaj, żeby nie latało joystick. Poprowadziliśmy przewody. W tym modelu musimy wywiercić otwór na przeprowadzenie płycie podłogowej. Przekładamy przewody sterujące joystickiem, są dwa, które podłączamy do rozdzielacza. Następnym punktem jest montaż ładowacza. Musimy wziąć ładowacz na wózek widłowy, zawieszamy go i wkładamy od przodu na ramiona. I teraz widzimy, czy ramiona są dobrze ustawione, czy nie. Jeżeli mamy za wąsko, musimy ściągnąć śrubę do środka, żeby łapy się rozszerzyły. Jeżeli jest odwrotnie, no to musimy popuścić. Co do ciągnika, to widzicie, jest platforma bez kabiny, otwarty, świeże powietrze, zadaszenie w razie deszczu. Jest to, no jak można powiedzieć, bardzo skromny w elektronikę ciągnik. Elektronika, która się czasami może popsuć. Tutaj się nic nie psuje. Jak widzicie, jest tu przekładnia przód-tył, hamulec ręczny. Na dole tutaj jest napęd na 4 koła do włączenia. Z drugiej strony mamy też mechaniczny układ różnicowy. Ciągnik jest wyposażony w wałek WOM z dwoma szybkościami 1000 i 540. Przejdźmy tutaj kawałek do tyłu. Jak widać, ciągnik wyposażony jest w dwie pary wyjść dodatkowych. Wałek WOM, jak już powiedziałem. Światło, kogut. No i przejdźmy tutaj. Tu są dźwignie do tylnych wyjść i dźwignia do podnośnika. Dźwignia biegów. Ma 4 biegi do przodu, 4 biegi do tyłu. Dwie szybkości, wolna i szybka. Tutaj jest przycisk do włączania wałka WOM z tyłu, do włączania koguta. Gaz ręczny, gaz nożny, pedał hamulca, po drugiej stronie sprzęgło. Prosta rzecz. Podoba mi się ten sprzęt, nie? Mały, ale wytrzymały. No, co można więcej powiedzieć, nie? Sami widzicie naprawdę, że są to dobrze wykonane elementy. Tutaj chciałbym Wam jeszcze pokazać tylny podnośnik, już przygotowany z kategorią drugą, nie? Jak widzicie. Ma udźwig według producenta 800 kg, ale sprawdzaliśmy bez problemu 1000 kg podnosi i nie robi żadnych problemów z tym. Jeszcze chciałbym Wam pokazać tą małą ciekawostkę.
tego ciągniczka. To jest nasz 35-konny, czterocylindrowy silnik diesla. Może 35 uważacie, że nie jest dużo, ale dla niego tutaj w całkowitości wystarczy. Chodzi bardzo ładnie, dyskretnie i spełnia praktycznie wszystkie role, które są potrzebne. Druga rzecz, nie ma żadnych PDF-ów, żadnych SCR-ów, <laughs> DPF-ów, panowie. To było tylko żart na nasze piękne filmiki, które robimy. Nie zapomnijmy, nie PDF, DPF. DPF i żadnych SCR-ów. Jest po prostu normalnie, jak widzimy, komin prosto z silniczka, bez żadnego niczego wychodzi i się nie psuje. Duży alternator, nie? Jak na taki pojazd, na taki silnik. Jest to duży akumulator z przodu, filtr powietrza, chłodnice, chłodnica oleju. Praktycznie nie ma się co zepsuć w tym ciągniku. Więc uważam, że tak jak on się sprzedaje, jak ciepłe bułeczki rano u piekarza, to ma to coś za sobą. A teraz jeszcze ciekawostka z mojej strony. Jak oglądacie nasz kanał, zobaczyliście naszego kolegę Pawła, który wam oferował ten ciągnik za darmo. I jest to możliwe. Możecie ten ciągnik dostać za darmo. Musicie spełnić jakieś tam warunki. Jeżeli zadzwonicie na ten numer na dole, koledzy wam powiedzą, czy spełniacie te warunki, czy nie spełniacie te warunki. Jeśli spełniacie te warunki, ciągnik może być wasz. Te ciągniki idą naprawdę jak ciepłe bułeczki od piekarza, więc mamy bardzo dużo pracy przy tym, przygotować ciągnik do klienta. Praktycznie dzień w dzień wychodzi taki ciągnik do klienta. I teraz bym na koniec chciał się pożegnać z wami, podziękować za wasze wszystkie komentarze i dodatkowo jeszcze powiedzieć, czemu przekręcam to. <laughs> Przepraszam, ale mieszkałem za granicą przez 32 lata, wróciłem z powrotem do Polski. No i jest ciężko znaleźć odpowiednie słówka. Moi koledzy wypowiadają się na pewno dużo lepiej i Im to łatwiej wychodzi, ja muszę się troszeczkę męczyć. Nie? Też już nie jestem najmłodszy, ale tak i tak dziękuję za pozytywne komentarze z waszej strony. Jestem bardzo zachwycony czytać wszystko, co piszecie. Obojętnie, czy to jest złe, czy to dobre. Chętnie czytam to i nieraz jestem dumny, że mam takich słuchaczy i oglądaczy mojego programu. Więc na koniec paluszek do góry, subskrypcje i dzwońcie na telefon. W razie macie jakiś ciągnik do naprawy, to też możecie się na mnie powołać i będzie dobry rabat z naszej strony dla Was.